Witam Państwa bardzo serdecznie w tym jakże moim i jakże pierwszym i jakże zapewne nie ostatnim filmie z serii Filmofia. Tematem tego odcinka uczyńmy drzwi. Czym są drzwi? Jakby się mnie ktoś zapytał, to pewnie bym odpowiedział, że to takie coś, przez które się wchodzi i wychodzi, na przykład z domu. No i no, takie coś, co się otwiera, takie fajne, takie zazwyczaj ma metr szerokości i dwa wysokości, tak mniej więcej, i w ogóle. Ale co jeśli drzwi są tak naprawdę zupełnie czym innym? Co jeśli to tak naprawdę deska służąca do nastąpienia na nią, kiedy się chciało przejść przez wąwóz, mająca się otworzyć od razu, kiedy się na nią nastąpiło i miało się spaść przez tę dziurę, która powstała przez otwarcie się tych drzwi i przez to spadnięcie na sam dół wąwozu, żeby się zabić w ten sposób.
Umożliwiłoby.
Sprawdzenie, czy jest coś po śmierci, czy też nie. A może po prostu one są po to, żeby spadły na kogoś i umożliwiły zdobycie innego mieszkania oraz narobienia kłopotu człowiekowi od przydzielania mieszkań. Nie wiem. Ale
Wpiszmy w wyszukiwarkę.
frazę czym są drzwi? I tak, wujek Google i ciotka Wikipedia odpowiadają nam, że drzwi to ruchoma przegroda, zazwyczaj pionowa. Element zamykający otwór w ścianie budynku, ściance mebli, karoserii pojazdu wraz z konstrukcją niezbędną do umocowania tego elementu. I tak oto dowiedzieliśmy się, iż zapewne drzwi są nie tym, co państwu mówiłem i co można było się domyśleć, co było po prostu mówione w tym odcinku. I myślę, iż to jest dobry moment, żeby ten oto filmik zakończyć. Cześć i czołem, zapiekanka z pomidorem. Do widzenia. Ale jakby kto pytał, to można mu odpowiedzieć, że drzwi są po to, żeby wymazywać pamięć. A jeśli kogoś interesuje, skąd ja to wiem, to od razu mówię, że wiem to z tak zwanych pułapek umysłu. O, proszę bardzo. Ja to wiem z serialu, ale może w książce jest, nie wiem. No, to to chyba już będzie koniec tego odcinka.